Siema, w dzisiejszym odcinku przedstawię wam dwa ataki w wykonaniu naszych klanowiczów na sparingu, jaki mieliśmy z klanem Poland Team przed CWL. Materiał miał być wcześniej, ale mi się nie udało. Tutaj jeszcze wam pokażę, że nam wylosowało CWL i trafiliśmy na polski klan Wolontariusze. Wojna też już rozegrana i właśnie wygraliśmy. Wrzucę wam screena na PolskaWar. No i już przechodzimy do ataków. Tutaj pierwszy atak w wykonaniu Mareckiego. Jest to Queen Charge Lalo. Zobaczcie sobie, jak Baby Dragonem oraz Barbarianem Kingiem tutaj czyści sobie boki, po to, aby skierować właśnie Archer Queen w sam środek, żeby ubiła właśnie CC, a Archer Queen tutaj sprzątnie te wszystkie Archer Towery oraz tego X-Bowa. To jeszcze minionkiem sobie pomaga. Tam widzimy, Barbarian King nawet przetrwał aż do samego Mortara bodajże. No i już wypuszcza tutaj Queen na aniołkach. Tutaj zdejmie ten storage oraz tego Mortara. Rage, bardzo dobry. I teraz Wallbreakery, które uderzają i przebijają się bardzo dobrze. Odkryły bombę. No i nasza Archer Queen już wbija w sam środek, można tak powiedzieć. Wylatuje CC, tutaj jeszcze Rage. Bardzo dobry. Właśnie tutaj jest potrzebna umiejętność rzucania spelli, aby odpowiednio rzucić na Archer Queen oraz na aniołki. Jump, dzięki któremu sobie ona tam przeskoczy przez ten mur. Tutaj jeszcze ten Archer Tower zdjęty. Fajnie Air Sweeper odepchnął nam nasze aniołki, ale bomba i tak zahaczyła. Tutaj jeszcze tego Air Sweepera zdejmiemy. No i zaraz ability poleci. Tak, no i teraz wyrzucenie law. I kilka balonów. Tutaj haste i tam na kolejnego Air Defense'a poleci lawa. Tutaj Slammer jeszcze, który służy jako lawa. Można go tak wykorzystać. Tam lawa już puszczona, baloniki, kilka minionków. Został jeszcze tylko jeden haste. No i tutaj, jeżeli już padł ten Air Defense, to już mieliśmy pewność, że wejdą trzy gwiazdki, ponieważ X-Bow był na ground, więc już nic praktycznie nie mogło zagrozić naszym balonom. No ewentualnie jeszcze to Inferno oraz ten Wizard Tower.
Bo pewnie spali tego slamera. No tak się stało. No i ewentualnie czasówka. Tutaj jeszcze wallbreakery, które troszkę osłabiły tego mortara. No jak wiemy, wallbreakery targetują również budynki. No i co? Widzimy się na kolejnym ataku. Ten obejrzcie sobie do końca.
Do me in the worst way. Don't let me sleep. Never say you're sorry. Oh, maybe I'll leave.
No i już jesteśmy na kolejnym ataku. Będzie to atak przeciwko TH11. Taki loon z kill składem z bowlerami. Nie było to zbyt jakiś maksymalny poziom tego TH. Taki średniak można powiedzieć, no ale cała defensywa jest postawiona. Tutaj wózek wbija się pod TH. Wszystko było wypuszczone właśnie w ten sposób, aby cały kill squad zniszczył właśnie cały środek, czyli orła, CC, Archer Queen tam pewnie zniszczy albo wiedźmę. No i oczywiście Archer Queen, żeby padła, oraz te Air Defense i Air Sweeper. Dobrze puszczony jump, ponieważ od razu z miejsca, w którym było TH, cały kill squad przeszedł pod orzełka. No i teraz wypuszczanie lawy. Tutaj trochę się pogubiłem z rzuceniem spelami, bo już później trochę mi odbiło, ale fajnie, że atak wszedł na 3 gwiazdki, bo za bardzo puściłem te haste'y i ten heal na środku był niepotrzebny, moim zdaniem. Tutaj jeszcze rage, mogłem go głębiej rzucić. Tutaj jeszcze wypuściłem balony, pewnie rzucę haste'a, tak zrobiłem. No i ten haste drugi był w ogóle niepotrzebny, taki trochę z dupy. W złym miejscu go po prostu rzuciłem, nie byłem zadowolony z tego ataku. Niby wszedł na 3 gwiazdki, ale nie byłem z niego zadowolony, ponieważ nie był dopracowany jakby bardzo dobrze. No ale 3 gwiazdki, więc wam go pokażę, pochwalę się. No i co, tutaj już widzimy, że będą 3 gwiazdki. Ewentualnie czas mógł zagrozić, ale miałem spory zapas, bo chyba minuta mi została. Z tego co wiem. Z tego co pamiętam. Tutaj jeszcze sporo balonów. Tamte balony wyrzuciłem w rogu, bo już tak wiecie, od niechcenia. No ale co, przetestujcie tą strategię, jest ona naprawdę mocna. Pokazał mi jeden z znajomych. Więc sobie teraz takim czymś atakuję. No i co, 3 gwiazdki. Bardzo mocna strategia, jeżeli chodzi o TH11.
Dzięki, że klan Poland Team w ogóle zgodził się zagrać sparring, bo ostatnio ciężko było nam się zgadać. Tutaj wygraliśmy 12-9. Jeden klanowicz u nich nie oddał ataku. Graliśmy na zasadach ISL, że może, CWL, że możemy oddać tylko jeden atak. No i graliśmy też na No Deep. No i co? Tutaj wam pokażę jeszcze klan. Strzelcie suba, lajka, no i siema.